Śmierć polskiego muzyka po pobiciu. Sąd ogłosił wyrok śmierć Roberta Brylewskiego. Zapadł wyrok. Znak zapytania. Sąd Okręgowy Warszawa-Praga skazał w czwartek Tomasza J. Oskarżonego o pobicie muzyka Roberta Brylewskiego i przyczynienie się do jego śmierci. Sąd wymierzył mu karę 13 lat pozbawienia wolności. Oskarżonego nie było na sali podczas ogłaszania wyroku. W czwartek sędzia Adam Radziszewski z Sądu Okręgowego Warszawa-Praga ogłosił wyrok w trwającym 2 lata procesie przeciwko Tomaszowi J. Uznaję oskarżonego za winnego zarzucanych mu czynów i wymierzam mu karę łączną 13 lat pozbawienia wolności, orzekł sędzia Radziszewski. Tomasz J. Musi także zapłacić 100 tysięcy złotych na rzecz rodziny pokrzywdzonego. Ogłoszony w czwartek wyrok jest karą o 2 lata niższą niż ta, której domagał się prokurator Wojciech Misiewicz z prokuratury rejonowej Warszawa-Praga Północ. Tomasz J. Wnosił o łagodny wymiar kary, a jeden z jego obrońców o uniewinnienie. Oskarżony nie został doprowadzony na ogłoszenie wyroku. Jak przekazał sędzia Radziszewski, Tomasz J. Nie wyraził na to zgody. Pobicie i śmierć muzyka. Do pobicia Roberta Brylewskiego doszło w styczniu 2018 roku w kamienicy na ulicy Targowej. Tomasz J. Pojawił się pod tym budynkiem, a następnie pod mieszkaniem Brylewskiego, które kiedyś należało do jego matki. Oskarżony był pod wpływem alkoholu. Myślałem, że mojej mamie coś się dzieje, powiedział, choć podczas tego samego przesłuchania przyznał, że jego matka nie mieszkała na Targowej od ponad roku. Nie wiem, czy ktoś mnie wołał, czy to były moje urojenia. Przeplatały mi się różne świadomości, padło na sali. Ja byłem przekonany, że napastnicy dostali się do mieszkania moich rodziców, dlatego panicznie dobijałem się do mieszkania. Po jakimś czasie, tylko nie pamiętam jak to się stało, ci mężczyźni byli w moim otoczeniu, w moim pobliżu. Dążyłem do tego, żeby dalej iść do tego mieszkania, wtedy posypały się na mnie ciosy, dostawałem ciosy z każdej strony. Silne emocje zadziałały, zacząłem się bronić. Udało mi się obezwładnić tych dwóch najbardziej agresywnych ludzi, dalej nie pamiętam co się wydarzyło, opisywał oskarżony. Dodał, że bał się, że nie zdążył ratować rodziców. Tomasz J. Nie pamiętał jak dokładnie przebiegało zdarzenie, w którym brał udział. Mam luki w pamięci. Zapomniałem ostatnich paru lat swojego życia, zapomniałem, że tam nie mieszkam. Jestem przerażony tym, co się wtedy ze mną działo, stwierdził. Od czasu ataku w styczniu 2018 rok Robert Brylewski był kilkukrotnie hospitalizowany. Muzyk miał bardzo poważne urazy głowy, początkowo był utrzymywany w stanie śpiączki farmakologicznej. Przez kilka tygodni był także leczony w warunkach domowych, ale w maju ponownie trafił do szpitala, gdzie zmarł, informowała prokuratura.
Biegły z zakresu medycyny sądowej stwierdził, że śmierć muzyka 3 czerwca 2018 rok była następstwem obrażeń głowy, których doznał kilka miesięcy wcześniej. Kariera Roberta Brylewskiego, urodzony w 1961 rok. Robert Brylewski był wokalistą, gitarzystą, kompozytorem i autorem tekstów, jednym z najbardziej znanych muzyków polskiego rocka XX wieku. Od lat 70. Współtworzył lub brał udział w kilkunastu projektach muzycznych, z którymi wydał łącznie kilkadziesiąt płyt. Bliski był mu nie tylko punk rock, ale także reggae i muzyka elektroniczna. W 1978 rok Brylewski współtworzył zespół The Boars, który rok później, po zmianach w składzie, zmienił nazwę na Kryzys. Grupa zakończyła działalność w 1981 rok. Następnie Brylewski, wraz z liderem zespołu Tilt Tomaszem Lipińskim, założył Brygadę Kryzys. W 1982 rok artyści wydali płytę Brygada Kryzys, uznaną za pierwszy w Polsce album punkowy, a później za jedno z najważniejszych wydawnictw w historii polskiej muzyki rockowej zeszłego stulecia. W tym samym roku Brygada Kryzys zakończyła działalność, a Brylewski powołał do życia swój kolejny projekt, Izrael, który był pierwszym polskim zespołem grającym reggae. Grupa nagrała 8 płyt, w tym Biada, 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 Nabij Faję i Duchowa Rewolucja. W latach 1985-1993 Robert Brylewski grał również w rockowym zespole Armia, z którym wydał 4 albumy: Armia, Legenda, Czas i Byt, a także koncertowy Exodus. W 1991 rok reaktywował Brygadę Kryzys, nagrał m.in. płytę zatytułowaną Cosmopolis. 2 lata później grupa znów zakończyła działalność. W latach 90. muzyk uczestniczył w takich projektach jak Max i Kelner, Falarek Band, The Users, Diligence i Poganie. Nagrał też dwie solowe płyty z muzyką elektroniczną, Warsaw Beat i Warsaw Beat i w 2003 rok. Po raz trzeci reaktywowano Brygadę Kryzys, 3 lata później, Izrael. W 2008 rok działalność wznowił Kryzys, czego owocem było wydawnictwo zatytułowane Kryzys Komunizmu.